140 milionów złotych to jest pula środków, którą w tej edycji konkursu o dofinansowanie z ZUS przeznaczymy na poprawę bezpieczeństwa w miejscach pracy. Można zdobyć dofinansowanie w swoim miejscu pracy na działania, które na przykład zmniejszą hałas, zapylenie, nadmierne promieniowanie czy zwiększą bezpieczeństwo pracy na wysokości. Lista tych działań, które możemy zrealizować dzięki dofinansowaniu ZUS, jest naprawdę szeroka i zachęcam do tego, żeby zajrzeć na stronę internetową zus.pl/prewencja, gdzie są szczegóły naszego konkursu. Konkurs rozpocznie się 10 lutego, wtedy zaczniemy przyjmować wnioski od pracodawców. Będzie na ich złożenie miesiąc. Pracodawcy mogą uzyskać dofinansowanie do działań poprawiających bezpieczeństwo pracy w wysokości od 10 tysięcy złotych nawet do 300 tysięcy złotych na pokrycie nawet do 80% szacowanej wartości projektu. Przypomnę, że w poprzedniej edycji konkursu niemal 1300 pracodawców z całej Polski skorzystało z takiego dofinansowania, a w województwie lubelskim ponad 50 firm.